Horoskop tygodniowy. Wszystkie znaki zodiaku w każdą niedzielę o 18:00. Każdy horoskop składa się z części dotyczącej relacji, finansów, pracy oraz zdrowia. Jeśli nie chcesz czekać, przewiń do swojego znaku. Porada wspólna dla wszystkich znaków. W kontekście miłości i związków, ten weekend jest doskonałym czasem na to, aby skupić się na wspólnym odpoczynku i regeneracji. Rozważcie aktywności takie jak wyjazd na relaksujący wypad lub spokojny piknik, który pozwoli Wam nie tylko odświeżyć ciało, ale także zapewni komfort psychiczny i duchowy dla Waszego związku. Pamiętajcie, że jakość Waszych wspólnych chwil wpływa bezpośrednio na zdrowie Waszej relacji. W dziedzinie finansów pamiętaj o znaczeniu osobistych wartości i etyki, zwłaszcza gdy uczestniczysz w wydarzeniach społecznych. Zanim zdecydujesz się na wydatki związane z imprezami czy spotkaniami towarzyskimi, rozważ, czy są one zgodne z Twoimi długoterminowymi celami finansowymi i wartościami życiowymi. Być może znajdziesz równie satysfakcjonujące, a mniej kosztowne sposoby na utrzymanie życia towarzyskiego bez nadszarpnięcia budżetu. W kontekście kariery pamiętaj, że udział w wydarzeniach społecznych może być równie ważny jak codzienna praca. Harmonijne połączenie profesjonalizmu z etyką osobistą podczas spotkań towarzyskich i imprez branżowych może znacząco wpłynąć na Twój wizerunek zawodowy. Nie zapominaj o swoich wartościach i zawsze reprezentuj je godnie, gdyż to właśnie one mogą otworzyć przed Tobą nowe drzwi zawodowe lub umocnić pozycję w obecnym miejscu pracy. W aspekcie zdrowia nie zapominaj o zachowaniu równowagi pomiędzy życiem społecznym a osobistymi wartościami dotyczącymi dobrego samopoczucia. Wybierając się na wydarzenia społeczne, postępuj zgodnie z własnymi przekonaniami o zdrowym stylu życia. Unikaj nadmiaru alkoholu czy niezdrowego jedzenia. Chroń swoje dobre samopoczucie i integruj się z innymi w sposób, który wspiera zarówno Twoje zdrowie fizyczne, jak i moralny kompas. Waga. Czas na relaksującą podróż. W obszarze miłości i związków skieruj swoją uwagę na wzmacnianie więzi poprzez wspólne działania sprzyjające zdrowiu. Wybór relaksującej podróży będzie nie tylko optymistycznym krokiem w kierunku odnowy związku, ale również znacząco wpłynie na wasze dobre samopoczucie. Podejmijcie aktywności, które będą dla was obojga źródłem radości oraz okazją do poprawy kondycji fizycznej. To inwestycja w przyszłość waszej relacji i zdrowia każdego z was. W kwestii finansów podejmij podróż, która będzie nie tylko odpoczynkiem, ale także duchowym doświadczeniem, wpisującym się w naturalne rytmy zmieniających się sezonów. Mogłoby to być na przykład odwiedzenie miejsca o szczególnym znaczeniu duchowym w okresie przejściowym pomiędzy porami roku co może pomóc Ci lepiej zrozumieć i zarządzać swoimi finansami w harmonii z cyklami natury. Ta świadomość rytmu życia i otaczającego świata może przynieść nową perspektywę na wartości materialne i umożliwić dokonywanie bardziej wyważonych decyzji finansowych. W kontekście kariery rozważ wykorzystanie czasu na podróż nie tylko do wypoczynku, ale również jako okazję do duchowego i intelektualnego odnowienia. Odnajdywanie równowagi między pracą a własnymi potrzebami wewnętrznymi jest kluczowe w obliczu zmian sezonowych, które mogą wpływać na Twoje poziomy energii i motywacji. Ta przerwa może dać Ci szansę na przemyślenia oraz pomóc zyskać nowe perspektywy, które okażą się cenne podczas planowania następnych kroków w karierze. Twoje zdrowie nie jest wyłącznie kwestią fizyczności, lecz również stanu ducha i umysłu. Relaksująca podróż może okazać się szansą na harmonizację z cyklami natury, co przyniesie korzyści zarówno Twojemu ciału, jak i duchowi. Wykorzystaj ten czas na praktyki medytacyjne lub inne formy odnalezienia wewnętrznego spokoju w takt zmian sezonowych, co pozwoli Ci lepiej rozumieć własne potrzeby zdrowotne i wpłynąć na Twój ogólny dobrostan. Rak. Odkryj tajemnicę pomagania innym. W kontekście miłości i związków odkryjcie razem siłę wsparcia i akceptacji w obliczu zawodowych wyzwań. Skupienie się na wspólnym pomaganiu sobie nawzajem w osiąganiu celów zawodowych może stać się fundamentem głębszego zrozumienia i empatii. Podejdźcie z spokojem do nieuchronnych zmian w karierze, ucząc się przyjmować je jako część wspólnej ścieżki rozwoju, co sprawi, że wasza więź stanie się silniejsza i bardziej elastyczna na przyszłe wyzwania. W dziedzinie finansów kieruj się realistycznymi oczekiwaniami i konkretnymi działaniami. Może to być idealny czas na poszerzenie wiedzy o zarządzaniu finansami poprzez czytanie fachowej literatury lub prowadzenie dziennika wydatków. Takie ugruntowanie finansowych nawyków pomoże Ci skuteczniej pomagać innym, oferując im praktyczne wsparcie oparte na solidnych podstawach oraz własnym doświadczeniu. Na ścieżce kariery skup się na praktycznych umiejętnościach, które pomogą zarówno Tobie, jak i innym w rozwoju zawodowym. Odkrywanie tajemnic pomocności może przejawiać się w zdobywaniu wiedzy i dzieleniu się nią, więc wykorzystaj czas na edukację przez czytanie książek branżowych, pisanie artykułów lub dzienników zawodowych. Takie realistyczne podejście pozwoli Ci lepiej zrozumieć dynamikę Twojej pracy oraz otworzy przed Tobą nowe możliwości udzielania wsparcia kolegom i koleżankom z branży. W kontekście zdrowia skoncentruj się na realistycznym podejściu do własnego dobrego samopoczucia i sposobów wsparcia innych. Użyj czytania jako narzędzia do zgłębiania wiedzy na tematy związane ze zdrowiem i dobrymi praktykami życiowymi. Rozważ prowadzenie dziennika lub bloga, gdzie będziesz mógł nie tylko śledzić swój postęp, ale także inspirować oraz edukować innych, jak mogą poprawić swoje nawyki zdrowotne na podstawie Twoich doświadczeń i odkryć. Ryby. Planuj, oszczędzaj, bądź gotowy. W sferze miłości i związków bądź świadomy, że nie wszystkie relacje są wieczne.
a niektóre zakończenia mogą okazać się nowymi początkami. W tych trudniejszych momentach planowanie i oszczędzanie emocjonalne będzie kluczowe. Przygotuj się na możliwość pożegnań i towarzyszące im uczucia. Otwartość na nowe znajomości to szansa na rozwój i odkrywanie głębszego znaczenia miłości w Twoim życiu. Ale idź przez ten proces z ostrożnością, pamiętając o własnych granicach oraz wartościach. Z finansowego punktu widzenia teraz jest czas na skoncentrowanie się na celach długoterminowych i dążenie do pomyślności. Motywuj się do stworzenia solidnego planu oszczędnościowego, który przygotuje Cię na przyszłość i da poczucie bezpieczeństwa. Bądź gotowy na wykorzystanie nadchodzących możliwości, które mogą zwiększyć Twój komfort finansowy. To połączenie planowania z działaniem może okazać się kluczem do Twojego przyszłego szczęścia ekonomicznego. W aspekcie kariery użyj tego czasu na strategiczne planowanie i budowanie podstaw do przyszłych sukcesów. Skup się na motywacji nie tylko do pokonywania bieżących wyzwań, ale również na rozwijaniu umiejętności i wiedzy, które będą miały wpływ na Twe przyszłe pomyślność i szczęście w życiu zawodowym. Bycie gotowym oznacza tu zarówno adaptacyjność w obliczu zmian, jak i aktywne dążenie do realizacji własnych ambicji oraz celów zawodowych. W obszarze zdrowia teraz to czas na aktywne działania mające na celu poprawę samopoczucia i utrzymanie dobrej kondycji. Motywuj się do regularnego planowania zdrowych nawyków, takich jak zbilansowana dieta czy aktywność fizyczna. Twoje osobiste szczęście i pomyślność są ściśle powiązane ze stanem zdrowia, dlatego bądź gotowy do wprowadzenia pozytywnych zmian i oszczędzaj swoją energię dla tych działań, które przyniosą największe korzyści. Strzelec. Znajdź równowagę w uczuciach. W sferze uczuć i związków zachowaj czujność wobec własnych emocji, które mogą czasami prowadzić do niestandardowych lub głębokich metafizycznych doświadczeń. Niech ta świadomość posłuży jako przestroga, gdy emocje wydają się niezrozumiałe lub przytłaczające. Być może dotykasz aspektów związku niewidocznych na pierwszy rzut oka. Znajdź równowagę między docenianiem tych głębokich połączeń a dbaniem o zdrowe granice emocjonalne, aby uniknąć potencjalnych trudności wynikających z ignorowania rzeczywistości relacji. W dziedzinie finansów podejmij głębszą refleksję na temat Twojego stosunku do pieniędzy i sposobów, w jakie zarabiasz oraz wydajesz swoje środki. Użyj tej introspekcji, aby znaleźć nowe źródła motywacji i rozwijać twórcze podejście do zarządzania kapitałem. Często to właśnie kreatywne myślenie odkrywa alternatywne metody zwiększania dochodów i efektywnego oszczędzania. Znajdowanie równowagi między realizmem a innowacją może być kluczem do Twojego finansowego postępu. W kwestii kariery poświęć czas na przemyślenia dotyczące tego, co naprawdę Cię motywuje i jakie wartości są dla Ciebie najistotniejsze. Połączenie refleksji nad własnym życiem zawodowym z aktywnym poszukiwaniem inspiracji może stanowić podstawę do wzbogacenia Twojej pracy o elementy twórcze. Utrzymanie równowagi między profesjonalnymi obowiązkami a osobistą pasją i kreatywnością może przełożyć się na większą satysfakcję oraz otwarcie nowych perspektyw rozwoju zawodowego. Podczas dbania o zdrowie zastanów się nad swoimi nawykami i tym, co możesz zrobić, aby poprawić swoje samopoczucie. Wykorzystaj kreatywność do wprowadzenia nowych form aktywności lub diety, które będą dla ciebie zarówno inspirujące, jak i motywujące. Równowaga w uczuciach jest ważna. Pozwól sobie na empatię i samoakceptację w drodze do lepszego zdrowia fizycznego i emocjonalnego. Skorpion. Bądź mądry, planuj wydatki. W relacjach miłosnych warto również zastanowić się nad tym, jak wydatki na dbałość o wygląd wpływają na twoje uczucia oraz dynamikę związku. O ile dobrze jest czuć się atrakcyjnie i pewnie, to równie istotne jest zachowanie mądrości finansowej i nieprzepłacanie za chwilowe poprawy samopoczucia. Umiar w inwestycji w swój imidż może być odzwierciedleniem głębokich wartości, które cenisz zarówno u siebie, jak i u partnera. Komunikuj te przekonania jasno dla budowania zdrowszych podstaw relacji. Gdy chodzi o finanse i zajęcia fizyczne, bądź realistyczny. Nie musisz wydawać fortuny na drogie siłownie czy sprzęt do ćwiczeń. Znajdź bardziej przystępne cenowo sposoby na zachowanie aktywności, takie jak treningi w domu lub korzystanie z lokalnych atrakcji plenerowych do joggingu czy jazdy rowerem. Planując wydatki z głową, możesz trzymać się zdrowych nawyków bez obciążania portfela, co pozytywnie wpłynie na Twój długoterminowy stan finansowy i samopoczucie ciała. W kontekście kariery rozważ, jak regularne zajęcia fizyczne mogą wpływać na Twoje profesjonalne życie. Utrzymanie równowagi między pracą a dobrym stanem zdrowia jest najistotniejsze dla długotrwałego sukcesu i produktywności. Realistycznie zaplanuj swój czas tak, aby uwzględnić aktywności fizyczne, bądź to ćwiczenia w domu lub regularny jogging, co z kolei może zwiększyć Twoją energię i pozytywnie wpłynąć na osiągane wyniki zawodowe. W kwestii zdrowia pamiętaj o znaczeniu systematycznych ćwiczeń fizycznych dla Twojego samopoczucia i kondycji. Bądź mądry w planowaniu wydatków związanych ze sportem i rekreacją. Nie potrzebujesz drogiego sprzętu czy członkostwa na siłowni, aby być w dobrej formie. Rozsądnie dobierz aktywności fizyczne dostosowane do Twoich możliwości finansowych i czasowych, takie jak bieganie czy jazda na rowerze, które mogą przynieść realne korzyści dla Twojego zdrowia bez obciążania budżetu. Wodnik. Rozwijaj pasję, zgłębiaj wiedzę. W dziedzinie miłości i związków integrujcie swoje duchowe praktyki z działaniami społecznościowymi. Rozwój osobistych pasji oraz poszerzanie wiedzy może być jeszcze bardziej znaczące, gdy dzielicie się nim z innymi. Uczestnictwo w lokalnych inicjatywach czy wydarzeniach kulturalnych jako para może nie tylko wzmocnić waszą relację, ale także umożliwi głębsze połączenie waszych duchowych ścieżek z aktywnym uczestnictwem w życiu społecznym. W dziedzinie finansów zachęcam do rozważenia, jak wydatki na obowiązki domowe odzwierciedlają Twoje osobiste zaangażowanie. Inwestowanie w narzędzia i usługi, które pomagają utrzymać dom w czystości i porządku, może być odbiciem troski o jakość życia i poczucia odpowiedzialności. Jednak pamiętaj, by podejmować mądre decyzje finansowe. Czasem samoorganizacja czy wspólne gotowanie może przynieść oszczędności oraz radość z rozwijania pasji kulinarnej czy umiejętności organizacyjnych. W kontekście kariery rozważ, jak Twoje zaangażowanie w codzienne obowiązki domowe może wpływać na rozwój zawodowy i odzwierciedlać Twoje osobiste wartości. Dostrzeż w tych rutynowych zadaniach szansę na pokazanie dyscypliny i organizacji, które są cenionymi cechami w świecie pracy. Etyka pracy zaczyna się już w domu. Sprawne zarządzanie czasem czy kompetencje takie jak wielozadaniowość, które rozwijasz gotując czy sprzątając, mogą być przewagą w realizacji zawodowych ambicji oraz dalszym rozwijaniu pasji. W sferze zdrowia zauważ, jak wykonywanie obowiązków domowych może wpływać na Twój fizyczny i psychiczny dobrostan. Podczas sprzątania, prania czy gotowania dbasz nie tylko o czystość i porządek, ale również o harmonię w życiu osobistym oraz równowagę emocjonalną. Traktuj te czynności jako integralną część rutyny zdrowotnej. Możesz w nich odnaleźć momenty medytacji oraz okazję do lekkiego wysiłku fizycznego, łącząc tym samym troskę o swoje otoczenie z poszanowaniem własnych wartości zdrowotnych. Bliźnięta. Bądź czujny, weryfikuj informacje. W relacjach miłosnych i w związku z planowaniem przyszłości istotne jest empatyczne podejście i otwartość na potrzeby partnera. Bądź czujny i zweryfikuj razem wszelkie dostępne informacje dotyczące wspólnych celów życiowych, zawodowych oraz finansowych. Komunikacja pełna zrozumienia dla emocji drugiej osoby jest kluczowa w ustalaniu stabilnych fundamentów dla obecnego lub przyszłego partnerstwa. Więc słuchaj uważnie i wyrażaj swoje uczucia oraz oczekiwania równie jasno. W obszarze finansów bądź praktyczny i ostrożny. Nowinki technologiczne i innowacje mogą wydawać się kuszące jako inwestycje. Weryfikuj informacje i analizuj potencjalne korzyści oraz ryzyka związane z najnowszymi trendami technologicznymi, zanim przeznaczysz na nie swoje zasoby. Zawsze pamiętaj o dopasowaniu każdego wydatku do osobistego budżetu i długoterminowych planów finansowych, aby uniknąć impulsywnych decyzji mogących naruszyć Twoją stabilność ekonomiczną. W kontekście kariery skup się na aktualizacji swojej wiedzy i umiejętności związanych z najnowszymi trendami technologicznymi i innowacjami. Jednak bądź czujny przy wdrażaniu nowinek do swoich codziennych obowiązków pracy, Każda zmiana powinna być dobrze przemyślana i oparta na solidnych informacjach. To podejście nie tylko przyspieszy Twój rozwój zawodowy, ale także pomoże uniknąć potencjalnie nierentownych lub mało efektywnych inwestycji czasu i zasobów. W kontekście zdrowia bądź otwarty na nowinki technologiczne i innowacyjne rozwiązania, które mogą ułatwić zarządzanie własnym dobrem. Jednak zanim wprowadzisz jakiekolwiek urządzenia czy aplikacje do swojej rutyny, starannie sprawdź ich efektywność i wiarygodność. Ważna jest tutaj czujność w selekcji informacji. Nie każde zdrowotne nowatorstwo musi być odpowiednie dla Ciebie. Skup się na praktycznych narzędziach, które mają naukowo potwierdzony pozytywny wpływ na stan zdrowia. Byk. Przełam bariery. Działaj skutecznie. W obszarze miłości i związków. Patrz w przyszłość z odwagą i otwartością na nowe doświadczenia. Jeśli wydaje się, że rabaty czy promocje do wspólnego dokonania zakupów są dla Was ekscytujące, użyjcie tego jako okazji do budowania bliskości i poznawania się nawzajem poprzez podejmowanie decyzji o zakupach. Może to być doskonały sposób, aby przełamać komunikacyjne bariery, rozmawiając o potrzebach, pragnieniach i planowaniu wspólnych finansów na dłuższą metę. W dziedzinie finansów pozwól sobie na inspirację do osiągnięcia stabilności i wzrostu. Przełamywanie barier wymaga aktywnego działania, więc podejmuj świadome decyzje inwestycyjne i bądź uważny na nieoczekiwane wydatki. Rozwijaj swoją intuicję finansową, ale zawsze popieraj ją rzetelną analizą i planowaniem. W skupieniu na duchowym aspekcie bogactwa znajdź również miejsce dla praktycznych kroków w kierunku poprawy Twojej sytuacji materialnej. To podejście może okazać się kluczem do odkrywania głębszego sensu w zarządzaniu osobistymi zasobami. W kontekście kariery znajdź inspirację w swoich ambicjach zawodowych i finansowych celach. Pozwól sobie na małe ryzyko w dążeniu do profesjonalnego rozwoju, ale działaj z rozwagą i uwzględnij potencjalne ostrzeżenia przed nieprzewidzianymi wydatkami. Poszukiwanie głębszego sensu w pracy może napędzać Twoją motywację i prowadzić do większej satysfakcji oraz stabilności finansowej. Bądź gotowy przełamywać bariery, podejmując przemyślane decyzje inwestycyjne, które mogą zaprocentować sukcesem na dłuższą metę. W obszarze zdrowia pozwól sobie na inspirację do podejmowania działań prowadzących do lepszego samopoczucia i zdrowia. Zrozumienie wpływu finansów na Twoje zdrowie jest ważne. Inwestowanie w jakość jedzenia, regularne ćwiczenia czy wizyty kontrolne to kluczowe aspekty dbałości o siebie. Jednakże działaj z rozwagą, unikając nieprzewidzianych wydatków na modne, ale niepotrzebnie drogie rozwiązania wellness. Przełamanie barier finansowych może wiązać się z inteligentnym planowaniem budżetu dedykowanego na zdrowie. Znajdź głębszy sens w trosce o własne ciało i umysł, co przyczyni się do poczucia satysfakcji i dobrego stanu ducha. Koziorożec.
Akceptuj każdy posiłek jako dar wspólnego spędzania czasu. W miłości i związkach postrzegaj wspólne posiłki jako okazję do budowania szczęścia i pomyślności. Przeżywaj każde wspólne jedzenie jako wizjonerskie doświadczenie, które nie tylko łączy was na co dzień, ale także jest inwestycją w przyszłość relacji. Ucz się akceptować drobne niezgodności czy niedoskonałości tych chwil, widząc w nich wartość i potencjał do rozwijania głębokiej więzi oraz wsparcia dla siebie nawzajem. W aspekcie finansowym, przy podejmowaniu decyzji dotyczących wydatków na opiekę nad dziećmi, staraj się kierować empatią i zrozumieniem ich potrzeb. Każda inwestycja w edukację czy rozwój Twoich dzieci jest darem, który przynosi długoterminowe korzyści, zarówno dla nich, jak i dla Ciebie jako rodzica. Planuj wydatki tak, aby były one odzwierciedleniem miłości i troski o dobrostan dzieci. Nie zapominaj o równoważeniu kosztów z wartościami emocjonalnymi i praktyczną pomocą w codziennych obowiązkach szkolnych oraz organizacji czasu wolnego. W kontekście kariery rozważ, jak empatyczne podejście do obowiązków rodzicielskich może wpływać na Twoje profesjonalne życie. Każda chwila spędzona na opiece nad dziećmi to inwestycja w ich przyszłość i równocześnie rozwój Twoich miękkich umiejętności, takich jak cierpliwość, zarządzanie czasem i komunikacja, które są wartościowe w miejscu pracy. Doceń te momenty jako dar i znajdź sposób na ich integrację z aspiracjami zawodowymi, aby kariera i życie rodzinne były ze sobą w harmonii. W kwestii zdrowia zachowaj empatyczne podejście i rozważ wpływ codziennych rutyn związanych z opieką nad dziećmi na Twoje fizyczne i psychiczne samopoczucie. Akceptacja obowiązków rodzicielskich jako wartościowego elementu dnia może przekształcić rutynowe zadania w momenty świadomego relaksu i ruchu. Zwróć uwagę na to, jak aktywności takie jak spacer do szkoły czy zabawa na świeżym powietrzu mogą korzystnie wpłynąć na Twoje zdrowie i być darem nie tylko dla dzieci, ale również dla Ciebie, Panna. Przemyśl swoją ścieżkę rozwoju w sferze miłości i związków. Zastanów się nad tym, jak tematy prawne i kwestie sprawiedliwości wpływają na Twoją relację. Miłość może czasem przypominać labirynt tajemniczych ścieżek, w których ważna jest umiejętność podejmowania uczciwych i sprawiedliwych decyzji dla dobra obu stron. Bądź gotowa na przemyślane rozmowy o trudnych tematach, to może być niezbędne dla dalszego zdrowego rozwoju waszej więzi. W dziedzinie finansów podejdź do swojej gospodarki osobistej z perspektywą długoterminowego rozwoju i profilaktyki. Przemyśl, jakie kroki możesz podjąć teraz, aby zapobiec przyszłym trudnościom finansowym. To może oznaczać zarówno przegląd wydatków, jak i planowanie inwestycji. Bądź szczególnie czujna na alarmy dotyczące nieoczekiwanych wydatków i bądź gotowa skorzystać z ekonomicznych szans, które wpisują się w Twój strategiczny plan finansowy. W kontekście kariery strategiczne planowanie i profilaktyczne podejście mogą chronić Twoją pozycję zawodową. Dokonuj regularnych analiz finansowych swojej gospodarki kariery, pilnując równowagi między inwestycją czasu i zasobów, a potencjalnym zwrotem.
Zwracając uwagę na ewentualne nieoczekiwane wydatki związane z rozwojem zawodowym, takie jak szkolenia czy kursy, upewnij się, że przynoszą one wartość dodaną dla Twojej przyszłości. Bądź gotowa na skorzystanie z szans ekonomicznych, które mogą pojawić się jako nowe projekty lub możliwości awansu. W sferze zdrowia podejście profilaktyczne jest kluczowe. Rozważ regularne kontrolowanie stanu zdrowia i inwestowanie w aktywności o charakterze zapobiegawczym, takie jak zdrowa dieta czy ćwiczenia. Jednocześnie bądź świadomy finansów. Planuj wydatki na rzeczy związane ze zdrowiem oraz stwórz bufor dla niespodziewanych sytuacji medycznych. Pamiętaj także, że mądre zarządzanie budżetem na potrzeby zdrowotne może przynieść korzyści nie tylko Twojej kondycji fizycznej, ale również poczuciu bezpieczeństwa finansowego. Baran. Ciesz się chwilą, zrelaksuj umysł. W miłości i związkach połącz umiejętność czerpania radości z chwili z empatycznym rozumieniem potrzeb partnera. Przy planowaniu wspólnych aktywności i organizacji czasu ważne jest uwzględnienie zarówno własnych pragnień, jak i oczekiwań drugiej osoby. Zrelaksowany umysł pozwoli na bardziej płynną komunikację oraz łatwiejsze znajdowanie kompromisów przy ustalaniu planów czy organizacji spotkań rodzinnych, co może przyczynić się do wzmocnienia relacji. W finansach znajdź równowagę między pogodzeniem się z obecną sytuacją a poszukiwaniem inspirujących zmian. Ciesz się teraźniejszymi możliwościami, ale bądź otwarty na nowe pomysły, których możesz szukać przeglądając internet czy rozmawiając z ludźmi, którzy mogą stać się Twoimi mentorami. Takie podejście pomoże Ci lepiej zaakceptować rzeczywistość i jednocześnie aktywnie pracować nad poprawą swojej kondycji finansowej. W kontekście kariery zanurz się w obecnym momencie i użyj go jako fundamentu do budowania przyszłości zawodowej. Akceptuj aktualne wyzwania, jednocześnie pozostając otwartym na inspiracje, które mogą pojawić się podczas internetowych badań lub w rozmowach z osobami wpływowymi w Twojej branży. Taki stan umysłu pozwoli Ci na lepsze dostosowanie się do zmian rynkowych i rozwoju osobistego w naturalny sposób, co może prowadzić do większego spełnienia zawodowego. W sferze zdrowia przyjmij aktualny stan rzeczy jako punkt wyjścia do zatroszczenia się o siebie. Zrelaksuj umysł i ciesz się każdą chwilą, a jednocześnie szukaj inspiracji w historiach osób, które pokonały przeszkody zdrowotne lub poprawiły swoje samopoczucie. Wykorzystaj internet do znalezienia ciekawych pomysłów na zdrowy tryb życia lub wsparcie dla Twojego duchowego rozwoju. Czasem rozmowa czy artykuł mogą zmienić perspektywę w sposobie myślenia o zdrowiu i działaniu na niekorzyść stresu. Lew. Bądź cierpliwy, postępuj uczciwie. W obszarze miłości i związków działaj zapobiegawczo, by chronić swoją więź przed rutyną i stagnacją. Bądź cierpliwy w poznawaniu partnera i jednocześnie wykorzystujcie wspólne eksploracje nowych miejsc jako sposób na pogłębienie relacji i uniknięcie potencjalnych przeszkód wynikających z braku spontaniczności. Postępowanie uczciwie oznacza szczere dzielenie się pragnieniami do podróży i przygód oraz być otwartym na kompromisy podczas planowania wycieczek, które oboje pokochacie. W kontekście finansów traktuj każdy aspekt swoich wydatków jako okazję do edukacji i osobistego rozwoju. Pielęgnowanie roślin domowych może być metaforą dla zarządzania budżetem. Tak jak rośliny potrzebują regularnego podlewania i odpowiednich warunków, tak Twoje finanse wymagają uwagi i troski. Bądź cierpliwy w budowaniu zdrowych nawyków finansowych i uczciwy wobec siebie odnośnie możliwości oszczędności oraz mądrych inwestycji, które przynoszą długoterminowy wzrost. W dziedzinie kariery wzoruj swoje podejście na pielęgnacji roślin domowych, tak jak one wymagają regularnej uwagi i odpowiednich warunków do wzrostu. Twoja ścieżka zawodowa potrzebuje cierpliwości oraz uczciwych i pomysłowych działań. Edukacja w kontekście kariery to nie tylko formalne szkolenia, ale także ciągłe uczenie się z codziennych doświadczeń, podlewanie umiejętności, przesadzanie się do nowych ról, dbanie o siebie w odpowiednim świetle rozwoju to działania prowadzące do kwitnienia Twojej profesji. W sferze zdrowia wykorzystaj lekcje płynące z pielęgnacji roślin jako metaforę dla dbania o własne ciało. Bądź cierpliwy i wprowadzaj do swojej codzienności małe zmiany, które mogą przynieść pozytywne skutki na dłuższą metę. Podobnie jak regularne podlewanie i zapewnianie światła jest kluczowe dla wzrostu i zdrowia roślin. Uczciwe podejście do własnego ciała i potrzeb to akceptacja indywidualnych wymagań w zakresie odżywiania, odpoczynku oraz aktywności fizycznej. Pamiętaj, że odpowiednie dbanie o siebie to inwestycja w Twoją przyszłość.